Cześć! W dzisiejszym KŚ wyjaśnia opowiemy Wam o monitorach, a dokładniej o trzech technologiach matryc, które są w nich stosowane. Ich wybór zależy od tego, do czego przede wszystkim będziemy używać naszego monitora. Dlatego też najpierw powinniśmy określić, czy na naszym monitorze będziemy przede wszystkim grać, pracować, czy też może potrzebny nam jest uniwersalny ekran, na którym zarówno obejrzymy film, jak i napiszemy wypracowanie do szkoły. I w zależności od naszych potrzeb powinniśmy zwracać uwagę na różne rodzaje monitorów. W tym momencie na rynku dostępne są monitory z trzema typami matryc: ips, tn i va wraz z ich różnymi odmianami. I tak matryce tn, jak na przykład wykorzystywane w tym monitorze, bardzo często reklamowane są jako idealne dla graczy. Wszystko przez to, że mają bardzo szybki czas reakcji. W porównaniu z zaletami mają jednak też sporo wad, dlatego warto je rozważać tylko, gdy przede wszystkim na naszym monitorze będziemy grać. Słabe odwzorowanie kolorów, zwłaszcza patrząc pod kątem, sprawia, że monitory tego typu raczej nie nadają się do wygodnego oglądania filmów czy też pracy z grafiką. I tak, gdy patrzymy na taki monitor na wprost, wszystko jest ok. Wystarczy jednak zmienić trochę kąty w poziomie bądź też w pionie, by zauważyć, że kolory zaczynają się diametralnie różnić, zwłaszcza czerń i biel. Dlatego też matryc tn nie wykorzystuje się w telewizorach, przecież każdy w salonie oglądający film chciałby mieć takie same kolory. Wady te niwelują matryce ips, które oferują zarówno dobre barwy, jak i bardzo szerokie kąty widzenia. Wszystko to kosztem dłuższego czasu reakcji, co może nieco odstraszyć graczy, ale we współczesnych monitorach różnice te nie są tak naprawdę duże. Różnicą jest z kolei cena. Ta w przypadku IPS-a w porównaniu do TN-ki jest zdecydowanie wyższa. No i najtańsze modele z ips mają raczej słabe podświetlenie. Kompromisem pomiędzy technologiami tn i ips są matryce va, które oferują zarówno przyzwoity czas reakcji, odwzorowanie kolorów, jak i bardzo dobre kąty widzenia. Zaletą tych matryc jest też wysoki kontrast, ale nie bez wad. Matryce va mają tendencję do smużenia, tzw. ghostingu, czyli rozmywania obrazu przy szybkich scenach gier czy też filmów. Pozbawiamy się zatem największych wad matryc ips i tn, ale dokładamy jedną nową. Pokrótce to tyle o matrycach wykorzystywanych w monitorach. Wybór należy do Was, wybierajcie mądrze. A już za tydzień opowiemy Wam co nieco o różnych technologiach wykorzystywanych w telewizorach. LED, OLED, QLED, z czym to się je? Zapraszam na następny odcinek.